O tej porze roku, jak zawsze, Star Citizen nie daje chwili wytchnienia od nowości. Właśnie wystartował nowy build dla Evocati. Do końca tygodnia wersja cztery cztery wejdzie na P T U. Intergalactic Aerospace Expo tuż za rogiem, a wraz z nim nadchodzi Perseus. Ale nie tylko. Do gry ma trafić też pięć innych nowych statków, chociaż czy one są takie do końca nowe, to jeszcze zobaczymy. Ale po kolei. W poprzednim Tech Preview, gdzie Evocati testowali inżynierię oraz nowy system Nyx, wprowadzono też pewne zmiany, konkretnie nerfy. Nerfy dla P D T, czyli Pod Defense Turrets, automatycznych wieżyczek obronnych, które znajdziemy na niektórych, zwłaszcza tych większych statkach, takich jak Polaris, Reclaimer, ale też konstelacja Phoenix, dla przykładu. Nerf ten jest znaczący, bo wynosi aż pięćdziesiąt procent mniej do zadawanych obrażeń. Wraz z tym zmniejsza się również ilość punktów życia dla pocisków oraz torped. Rzekomo zmiana ta ma nam zasugerować, że wieżyczki te są stworzone do zwalczania pocisków, a nie innych statków, ale na tym etapie równie dobrze można by po prostu wyłączyć im możliwość obierania na cel tych statków, jak to było na samym początku. Co więcej, wieżyczki te mają obecnie problem z radzeniem sobie z tymi rakietami. W odpowiedzi na to deweloperzy sugerują ręczne zestrzeliwanie ich, ponieważ jest to obecnie bardzo łatwe przy zmniejszonej puli wytrzymałości tychże pocisków. Okej, tylko na co nam automatyczny system obrony w takim razie, skoro musimy odwalać za nie całą robotę? Niemniej jest to kolejna zmiana wzmacniająca dominującą od lat metę lekkich myśliwców wizji Chrisa Robertsa, zakochanego w historiach Luke'a Skywalkera. Obecnie jednak, dosłownie godzinę temu, na testy wszedł nowy build Evocati. Tutaj mała poprawka, nagrywałem to wczoraj, więc obecnie jest to już prawie doba. Który tym razem skupia się na Levskim i systemie Nyx. Nowy build naprawił wiele błędów wizualnych oraz różnego rodzaju glitchy w tej lokacji. Działają już sklepy, a przede wszystkim można w końcu podróżować na Delamar za pomocą Quantum Drive. Wcześniej punkt dla Quantum po prostu nie działał. Na chwilę obecną Nyx jako cały system oferuje nam niesamowite efekty wizualne. System ten wygląda naprawdę pięknie, chociaż jest to okupiony spadkami F P S, dosyć wysokimi w trakcie testów. Trzeba jednak zauważyć, że związane to może być z samą specyfikacją tego testu. W warunkach serwerów live rzadko kiedy tylu graczy jest w jednej lokacji naraz. Poza pięknymi widokami Nyx oferuje nam również... no właśnie, niewiele. Obecnie znajdują się tam tylko trzy lokacje, czyli Delamar ze swoją główną siedzibą, czyli właśnie wspomnianym Levskim, oraz dwie generyczne stacje kosmiczne przy obu punktach skoku. Jednym punkcie do Pyro, a drugim do Stanton, który w przyszłości będzie bramą do systemu Castra.
Sam Levski niestety nie imponuje aż tak bardzo jak sam system. Przynajmniej wielu graczy, którzy wspierają Star Citizen od nieco dłuższego czasu, jest lekko zawiedzionych, bo lokacja ta niewiele się zmieniła od czasu, gdy została pierwotnie usunięta z gry. A tutaj warto zaznaczyć, przypomnieć nowym graczom, że Delamar oraz Levski był już kiedyś w grze, ale w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku został z niej usunięty, aby zwolnić zasoby serwerowe i pozwolić deweloperom na ukończenie systemu Crusader z naciskiem na dokończenie Horizonu. W tym momencie Levski posiada kilka pięter, w tym działający cargo deck. Jest też piętro szpitalne, mieszkalne, oczywiście hangary, piętro barowe i tak dalej. Standardowy układ znany nam z wielu innych miast w Star Citizen. Co jest dosyć niestandardowe, to sposób przemieszczania się po tej bazie. Ze względu na swoje małe rozmiary nie posiada ona systemu metra jak większość miast. Tutaj rolę tę pełni winda, a konkretnie rzecz biorąc dwie windy centralne. Levski posiada wiele ciekawych zakamarków, tuneli i korytarzy. Mamy możliwość swobodnego wyjścia z bazy wprost w zimną przestrzeń otaczającą Delamar. Całość jest, a przynajmniej może być też rajem dla górników, ponieważ Delamar jest pełny różnych asteroid do wydobywania minerałów. Wiele z nich jest tuż obok samego, nazwijmy to, miasta. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten system. Póki co nie ma w nim żadnych planet. Te będą stopniowo dodawane w przyszłym roku z wykorzystaniem nowej odsłony technologii Planet Tech w wersji piątej, zwanej obecnie Genesis. Cały system Nyx jest więc niczym więcej jak podrasowanym wizualnie pasem asteroid, jaki możemy znaleźć w Stanton. Z aktywności, jakie tutaj nas czekają, to jest właściwie mining. Możemy tutaj wydobywać minerały. Prawdopodobnie będziemy też mogli złomować napotkane wśród asteroid wraki oraz wykonywać misje przewozowe, rzecz jasna. Misje dla Hasi również będą zaimplementowane. Niestety nie możemy już oczekiwać misji za sześćset tysięcy kredytów. Co więcej, nagrody za wykonywanie misji przewozowych są, mówiąc krótko, żałosne. Obecnie misje pomiędzy Nyx a na przykład systemem Stanton nagradzają nas kwotami rzędu czterdziestu czterech do pięćdziesięciu pięciu tysięcy. Więc prawdę mówiąc więcej zarobimy przewożąc skrzynię z Lorville do Everos, czyli do stacji unoszącej się sto trzydzieści kilometrów nad Lorville. Ale hej, przecież w grze wszystko podlega zmianom, pamiętajmy o tym. Poza dominacją lekkich myśliwców oczywiście. Żeby jednak nie było aż tak źle, pamiętajmy, że zostały też wprowadzone statki oraz modele Wanduli, więc prawdopodobnie będą nas tam czekać misje P V E polegające na obronie statków przed Wandulami bądź na urządzaniu zasadzek. Oczywiście w Evocati dzieje się znacznie więcej w tym momencie, ale tego byłoby za dużo na ten jeden krótki, dosyć ogólny materiał. Nie zapominajmy, że nas też już za chwilę czekają testy, albowiem wersja cztery cztery ma wejść na serwery P T U już w tym tygodniu. C I G wyjątkowo się śpieszy, znowu, ale co się dziwi, trzeba zrobić co się da, bo lada moment zaczyna się Intergalactic Aerospace Expo, czyli coroczny największy event Star Citizen. W trakcie tego eventu będzie można zakupić wszystkie statki, więc jeżeli polujecie na coś, czego nie ma póki co na stronie ani w grze, to jest jeden z dwóch dorocznych momentów, aby przygotować portfele i bardzo uważnie przemyśleć zakupy. Pamiętajmy, że Expo jest nie tylko okazją do zakupu danych pojazdów, ale też do zaoszczędzenia na tych zakupach, nieraz całkiem sporej sumki dolarów, za sprawą naszego ukochanego systemu C C U. Tak więc planujcie swoje floty już teraz. Warto, bo kolejna dogodna okazja do zakupów będzie dopiero w, przy okazji nadchodzącego za parę miesięcy Invictusa. No i w trakcie Expo będziemy mieli w czym wybierać, bo w świecie Star Citizen pojawi się sześć nowych pojazdów, w tym z dawna wyczekiwany Perseus. Poza tym możemy spodziewać się Free Fly Event, czyli serwerów otwartych dla każdego, kto nawet nie zakupił gry, więc odwiedzi nas wielu nowych graczy. Pamiętajcie, bądźcie dla nich mili. A skoro mówimy już o nowych statkach, no właśnie, Perseus. Jeden z tych legendarnych statków od R S I. Legendarny ze względu na swoje miejsce w historii tego uniwersum. Tak, przypominam, Star Citizen ma ogromne, bardzo rozbudowane uniwersum. Perseus to ciężki gunship. Ciężko przełożyć to na znaną nam terminologię, a gunshipy znane w innych uniwersach są bardzo różnorodną sprawą, więc nie wchodząc w szczegóły, jest to ciężko uzbrojony, duży statek stworzony na początku dwudziestego szóstego wieku, a konkretnie na dwadzieścia dwa lata przed pierwszą wojną toweriańską, jako jednostka patrolowa dla floty Imperium. Statek ten powstał w erze, gdy statki tych rozmiarów nie mogły jeszcze posiadać tarcz energetycznych, więc sam w sobie został zaprojektowany i fizycznie opancerzony oraz uzbrojony do tego stopnia, by sprostać nawet najcięższym zadaniom. I chociaż obecnie posiada już system tarcz, nie zatracił swoich walorów. Między innymi dzięki dwóm podwójnym wieżom balistycznym Size osiem. Tak, dobrze słyszeliście, Size osiem. Są to działa większe niż te, które posiada Idris czy Polaris. A także dzięki dwudziestu rakietom Size pięć. Jakby tego było mało, posiada też dwie zdalne wieże Size cztery i prawdopodobnie będzie również posiadał cztery wieżyczki P D T. Jest to statek stworzony do niszczenia właściwie wszystkiego w swojej wadze, nie wspominając o lżejszych jednostkach. Przy swojej konfiguracji oraz stosunkowo niewielkich i zwinnych rozmiarach może stanowić poważne zagrożenie dla statków większych od siebie. Warto o tym pamiętać. Przy tym statek ten nie wymaga dużej załogi. Trzy osoby powinny wykorzystać zdecydowaną większość potencjału dla tego statku. Na tę chwilę nie wiadomo, czy pilot będzie posiadał kontrolę nad uzbrojeniem, ale prawdopodobnie będzie operatorem pocisków Size pięć. No, tu się trochę rozgadałem, ale Perseus z pewnością domagał się takiej krótkiej wzmianki. Co pojawi się jeszcze? R S I Hermes, czyli kolejny statek od R S I. Tym razem jednak nie jest to w pełni nowa konstrukcja, tylko wersja towarowa statku Apollo. Jednak czy tylko towarowa? Według niektórych informacji, które nas dopływają, statek ten ma również pełnić rolę data runnera, niczym Merkury. Jak się sprawdzi i czy przebije Merkurego w swym fachu? Zobaczymy już wkrótce.
Do tego Greycat M D C, czyli kolejny wariant istniejącego już, no właśnie, nie statku, tylko pojazdu naziemnego, Greycat M T C, który znany jest jako Mobile Tactical Center. Otrzyma nowego brata pod postacią M D C, co prawdopodobnie oznacza po prostu Mobile Defense Center. Prawdopodobnie będzie to lepiej uzbrojona oraz opancerzona wersja, możliwe, że będzie pełniła funkcję pojazdu piechoty. Wymieniając dalej, zobaczymy Krugera L dwadzieścia dwa Alpha Wolf. Tak, dosyć kontrowersyjny statek. Mianowicie jest to nowa wersja Wolfa, tylko tym razem z bronią laserową. O ile M D C albo Hermesa jak najbardziej rozumiem, tak to już chyba przesada. Chyba że będzie dostępny sam zestaw uzbrojenia, który będzie można założyć po prostu na istniejącego już Wolfa. Niemniej, jeżeli C I G postanowiłoby jednak wycofać się ze sprzedaży tego statku, chyba byłoby dla wszystkich lepiej. Na szczęście zobaczymy też zupełnie nowe statki, mianowicie Drake Clippera. No właśnie, tylko czy na pewno będzie to Drake? Statek ten jest w zasadzie taką mniejszą wersją Krusarza, a raczej posiada on bardzo podobny design, bo do końca nie wiadomo, czy to będzie Drake. Możliwe, że to będzie jednak nowy produkt od Grace. Jedno i drugie jest w tym momencie prawdopodobne, jednak biorąc pod uwagę niedawną premierę Shiva, dosyć udaną premierę Shiva, stawiam jednak, że będzie to statek Grace, a nie Drake. Niedługo jednak wszystko się wyjaśni, bo niebawem zaczną napływać informacje z testów. No i napłyną też informacje o ostatnim przewidzianym statku, czyli R S I Salvation. I Salvation tutaj nie jest nazwą oficjalną. Tak po prostu ludzie nazwali ten statek. A będzie to nowy statek, ponownie od R S I, którego nazwy jeszcze nie znamy, ale wiem, że ma być to starter, czyli niewielkich rozmiarów statek przeznaczony raczej dla nowych graczy, którzy dzięki niemu będą mogli zacząć swoją przygodę w Star Citizen. A w tym konkretnym przypadku poznać od podstaw mechanikę odzyskiwania materiałów i złomowania zniszczonych statków i ich elementów. Czyli właściwie coś jak Prospektor albo Golem. Raczej Golem. I nie do miningu, do salvage'u. I to właściwie tyle. W tym filmie na pewno nie udało mi się zawrzeć wszystkich informacji, nawet nie próbowałem. Raczej to ogólne, ale jak sami widzicie, dzieje się obecnie całkiem dużo i to wszystko w jednym momencie. P T U, Evocati, Expo, ale jest to taki skrót wszystkiego, co ostatnio się dzieje. Jeżeli będzie czas, postaram się przybliżyć nowości bardziej szczegółowo, gdy już sam zdobędę bardziej szczegółowe informacje. A wy na co najbardziej czekacie? Na system Nyx i powrót Delamar? Na Expo, aby włączyć Perseusza lub inny nowy statek do floty? A może macie na oku zupełnie inną maszynę? Co sądzicie o tych wszystkich nerfach i o tym, co się ostatnio dzieje? Może warto będzie o tym podyskutować w następnym filmie. Tymczasem do usłyszenia.